Siema. Siema. Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym znajdziecie trochę sportu, trochę zabawy, czyli sport połączony z zabawą, bądź też zabawa połączona ze sportem. Każdy znajdzie coś dla siebie. I dzisiaj zaczniemy sobie od typowo sportowej części, a mianowicie pokażę Wam, jak urządzić swoją siłownię. Siłownię czy to w garażu, w piwnicy, czy w domu, czy w pełni profesjonalną siłownię. Sprzęt w zasadzie będzie ten sam, czyli moim zdaniem 15 must have, która musi znaleźć się w Waszej siłowni. A więc nie przedłużając, zaczynamy odliczanie. No i zaczynamy na początek od gryfu, czyli jednej z podstawowych rzeczy, która musi znaleźć się w Waszej siłowni. Mamy rodzajów kilka, jednym z nich jest gryf prosty, który właśnie tutaj trzymam, gryf lekko łamany, gryf łamany i tak zwaną kratownicę. Gramów, jeśli chodzi o cenę gryfów, wahają się one mniej więcej od 300 zł za sztukę do mniej więcej 1000. Jeśli mogę polecić, polecam oczywiście gryf olimpijski. No i przeskakujemy sobie do punktu drugiego, czyli obciążenia. Obciążeń możemy wyróżnić trzy rodzaje. Obciążenia cementowe, obciążenia żeliwne oraz obciążenia gumowane. Sam posiadam obciążenia żeliwne tylko 2,5 kg. Jak widzicie, preferuję obciążenia gumowane, tak zwane bumpery. Sam posiadam 100 kg tego obciążenia, po dwa krążki 5, 10, 15 i 20 kg. A co za tym idzie, jako że są wykonane z gumy, mają lepszą amortyzację i jak widzicie, lepiej odbijają się od ziemi. Tak patrząc, słuchajcie, z bliska, jak widzicie, obciążenia gumowane, które naprawdę bardzo fajnie amortyzują uderzenia o ziemię. Tak zwane bumpery. Ja sam używam i serdecznie polecam. Jeśli chodzi o ceny obciążeń, liczone są one mniej więcej w kilogramach, czyli za 1 kilogram płacimy około dyszki, no i w zależności od ilości kilogramów taką kwotę musimy zapłacić. Numer 3, czyli ławeczka. Do ławeczki ważna kwestia, czy jest ona regulowana, czy nie. U mnie, jak widzicie, moja ławka nie jest regulowana, nie posiada ani obniżania, ani podnoszenia jej, czyli jest jednej wysokości. Z jednej strony jest to mały minus, jeśli mógłbym polecić, to polecam ławki regulowane. Jeśli chodzi o cenę takich ławeczek, ceny wahają się mniej więcej od 100-150 zł do nawet 600-700 zł za takie już naprawdę fajne, profesjonalne, regulowane, do nawet 1000 zł. I numer 4, jedna z najważniejszych rzeczy, która moim zdaniem powinna znaleźć się w waszej, jak i profesjonalnej siłowni, czyli brama. Jest ten minus, że nie każdy może mieć miejsce, żeby wstawić bramę. Dwa, że bramę trzeba dość mocno przymocować zarówno do ziemi, jak i do ściany. No ale przejdźmy sobie też do plusów samej bramy. Wielkim i w zasadzie największym plusem jest to, że dzięki niej możemy wykonywać 2 z 3 ćwiczeń trójboju siłowego, czyli wyciskanie na klatkę oraz przysiad. Jak widzicie, mamy tutaj uchwyty, są też one dość dobrze regulowane, bo mamy mniej więcej co około 2 cm są wyznaczone takie dziurki, dzięki którym możemy sobie regulować wysokość, dostosowywać pod każdą osobę. I dodatkiem oczywiście bramy jest to, że możemy na niej zamontować drążek, na większości bram się je montuje. Nawet u mnie, gdzie tutaj mam około do sufitu 2,40, drążek jest zawieszony mniej więcej na 2 metrach. Tak więc kochani, jeśli chcecie dźwigać, brama nieodzowny element przy wyciskaniu na klatkę, przy przysiadach, przy podciąganiu, przy wszelkiego rodzaju ćwiczeniach, czy to z gumami, czy z taśmami TRX. Jest super miejsce, do których możemy sobie to zaczepić. I ważna kwestia co do ceny samej bramy. Bramy w internecie kosztują pojedyncza od mniej więcej 1200 zł wzwyż. Nawet już takie powiedzmy grupowane bramy to jest koszt około nawet 6-7 tysięcy. Dlatego też jeżeli macie opcję zlecić jakiejś firmie, która da radę wam coś takiego wykonać, polecam tę opcję. Dlaczego? Dlatego, że będzie to tańsza opcja i będziecie mogli wymierzyć sobie wymiary samej bramy pod wasze indywidualne potrzeby. Przeskakując dalej, ale zostając jeszcze w okolicach samej bramy, tak jak wcześniej wspominałem, jest to super miejsce do zaczepienia taśm TRX. Jeśli chodzi o taśmy TRX, zalet jest naprawdę dużo. Jest to, że z taśmą TRX można wykonać cały trening, całą jednostkę treningową, a na moim kanale już niebawem pojawią się właśnie przykładowe jednostki treningowe z wykorzystaniem jednego sprzętu i TRX na pewno tam się znajdzie. Co do taśm TRX, wyglądają one mniej więcej w ten sposób. Składają się właśnie z rączek, długich pasków, oczywiście pasków regulowanych, jak widzicie w tym miejscu, oraz z zaczepu w tym miejscu i zaczep na samej górze, tak żebyśmy mogli sobie długość taśm regulować. Kolejny plus, jeśli chodzi o taśmy TRX, słuchajcie, można je wykorzystywać nawet w domu, ogrodzie, byleby dało radę gdziekolwiek je zaczepić, zawiesić, nawet o drzewo. No i oczywiście jeśli chodzi o cenę TRX-ów, ceny wahają się mniej więcej od tańszych za 40-50 zł do oryginalnych TRX-ów nawet za kilka stówek, czyli niech to będzie nawet 700-800 zł za oryginalny TRX. Jeśli mogę polecić, nie kupujmy najtańszej opcji, ale też nie musimy początkowo rzucać się w te oryginalne TRX, najdroższe, dlatego granica cenowa między 70 a 100 zł będzie jak najbardziej odpowiednia. I kolejnym punktem na naszej liście jest piłka gimnastyczna. Dlaczego ona? Dużo osób dalej żyje w tym przekonaniu, że piłki gimnastyczne są przeznaczone do treningu fitness i są przeznaczone tylko i wyłącznie dla kobiet. Dlaczego to jest błąd? Otóż, moi kochani, na piłce gimnastycznej można wykonywać wiele ćwiczeń, zwłaszcza jeśli chodzi o stabilizację naszego całego układu ruchu. Tak więc, kochani, nie oceniajcie. Jeśli chodzi o piłkę gimnastyczną, nie bójcie się tego sprzętu, wykorzystujcie go na swojej siłowni. Jeśli chodzi o cenę piłek gimnastycznych, mniej więcej wahają się one od 30 zł za te najtańsze do 100-150 zł za już te najdroższe. I prawie na półmetku znajdują się jedne z moich ulubionych zabawek, czyli tak zwane ketle.
I co do samych ketli możemy wyróżnić kilka rodzajów, podobnie jak z obciążeniem mamy ich trzy. Ketle żeliwne, które sam stosuję, ketle kompozytowe oraz ketle ogumowane. I jak zaraz sobie przeskoczymy, zobaczycie dlaczego mówiłem, że ketle są jedną z moich ulubionych zabawek. Niegdyś ketle wykorzystywane tylko do ćwiczeń ukierunkowanych, czyli do swingów, do TGU i tak dalej. Teraz ketle naprawdę bardzo fajnie zastępują klasyczne hantle. Sam często ketle wykorzystuję do różnego rodzaju ćwiczeń, takich jak wyciskanie na klatkę z ketlami, bądź też rozpiętki. I tak jak na wstępie wspominałem, sam preferuję ketle żeliwne. Dlaczego? Dlatego, że są moim zdaniem najlepiej wyważone i nie ma takich różnic wagowych między nimi. No i moi drodzy, jeśli chodzi o cenę, cena ma się podobnie jak przy obciążeniu, czyli im cięższy kettle, tym musimy więcej za niego zapłacić, czyli mniej więcej wychodzi to około dyszki za kilogram wagi jednego ketla. I przeskakując dalej, pod numerem 8, jak widzicie, obok ketli znajdują się hantle. A zamiast hantli używam ketli, a sam mam tutaj niewielkie hantelki. Co do hantli, najbardziej preferowałbym hantle gumowane, czyli te, które znajdziecie w największych sieciówkach. Dlaczego? Dlatego, że są najwygodniejsze. Minus jest taki, że niestety nie możemy ich regulować. Ja hantli używam tylko przy jakichś sporadycznych ćwiczeniach, dlatego też nie mam ich aż tak wiele. Niemniej, jeśli macie, bądź jeśli czujecie potrzebę kupna, serdecznie polecam. I podobnie jeśli chodzi o ceny samych hantli, tutaj płacimy identycznie jak przy ketlach, czyli im cięższy hantel, tym większy koszt. I pod numerem 9 mamy kolejny sprzęt, jakim są piłki lekarskie. W moim przypadku są to slam balle, możemy wyróżnić też piłki lekarskie klasyczne, softballe bądź z podwójnym uchwytem. I słuchajcie, co do piłek, naprawdę fajny sprzęt, fajnie wykorzystany, może naprawdę stanowić bardzo konkretny trening i tutaj podobnie jak z TRX-ami postaram się w którymś odcinku nagrać Wam trening wyłącznie z piłkami lekarskimi. I jeśli chodzi o cenę piłek lekarskich, podobnie jak w kilku wcześniejszych sprzętach, czyli podobnie jak w sprzętach z ciężarem czy przy kettlebellach, mamy tutaj to, że im cięższa piłka, tym cena jest wyższa. Mniej więcej płacimy 10 zł za kilogram piłki. I naszą pierwszą dziesiątkę zamyka nieodzowny sprzęt, jakim jest skrzynia. Jeśli chodzi o skrzynię, ćwiczeń jest dość sporo, nie tylko wchodzenie na nią i schodzenie z niej, wskakiwanie na nią i zeskakiwanie, naprawdę można ją fajnie wykorzystać. Jeśli nie wierzycie, przygotuję Wam krótki filmik z całą jednostką treningową na skrzyni. Tutaj też musicie zwrócić uwagę, z jakiego materiału jest wykonana skrzynia. Ważne, żeby materiał był wytrzymały.
Żeby wytrzymywał obciążenia do 150 kg jest to minimum. Pamiętajcie, że poprzez wchodzenie, wskakiwanie na nią, przełożenie kilogramów jest troszeczkę inne. Dla tych zawziętych oczywiście możecie skrzynię wykonać sami w domu. No i na sam koniec, jeśli chodzi o cenę, ceny wahają się mniej więcej od 150 zł, te najtańsze, do około 400, 500 albo nawet i jeszcze wyżej, jeśli chodzi już o takie typowo oryginalne skrzynie. Numer 11 to stara, dobra piłka Bosu. Bosu, bądź też inaczej zwana półpiłką. Dużo ćwiczeń na stabilizację, fajnie też, żeby wiedzieć, jak ją wykorzystywać, a sobie pomóc, niż zrobić sobie z tym krzywdę. Piłka Bosu, jeśli chodzi o jej cenę, jest bardzo różnorodna, bo te najtańsze można znaleźć za 150 zł. Oryginalna piłka Bosu kosztuje około 800, nawet do 1000 zł. Także jeśli wyłącznie do prywatnego użytku, polecam te tańsze. Jeśli chcecie otworzyć swoją ogólnodostępną siłownię, polecam zainwestować już w lepszy sprzęt. Oczywiście z piłką Bosu również można wykonać całą jednostkę treningową. Wychodzi na to, że z połowy mojego sprzętu można wykonać z jedną rzeczą cały trening. Może niedługo zaczniemy jakąś taką serię? Wrzucajcie w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć serię treningów z jednym sprzętem. Kolejny sprzęt, czyli rollery, wałki do masażu. Teoretycznie powinienem umieścić je na samym końcu, dlatego że używam ich albo w początkowej, albo w końcowej fazie treningu, bądź też jako oddzielną jednostkę treningową. Jak widzicie, ja mam tutaj dwa rodzaje rollerów. Pierwszy roller z wypustkami, drugi typowo gładki. Jeśli chodzi o cenę rollerów, ceny wahają się mniej więcej od 30 zł za sztukę, za te najtańsze, do mniej więcej 150, 200, a nawet 300 zł już za oryginalne wałki. Jeden z ostatnich sprzętów w naszej kolekcji, czyli gumy oporowe. No i dobra, same gumy, słuchajcie, do czego są nam potrzebne? Minibandy wykorzystujemy przy rozgrzewce, do mobilizacji i też w samym treningu do zwiększenia pracy naszych poszczególnych mięśni. Wykorzystuję je praktycznie przy każdej rozgrzewce. Jeśli chodzi o cenę tych gum, zazwyczaj nie są sprzedawane one pojedynczo, tylko w pakietach. Tak jest nawet korzystniej. Jeśli chodzi o cały pakiet, od 30 do nawet 100-150 zł za oryginalne. Przedostatni sprzęt na naszej liście, a mianowicie drabinka koordynacyjna. I tutaj może być duże zaskoczenie. Nie wszyscy z Was mogą mieć miejsce, żeby rozstawić taką drabinkę koordynacyjną, ale jest to fajny element, jeśli pracujemy nad koordynacją naszego całego układu ruchu, czy to ze sportowcami, czy też jeśli nie jesteśmy sportowcami, fajnie możemy wykorzystać ten sprzęt, dlatego drabinka koordynacyjna, jak dla mnie, must have. Jeśli chodzi o cenę tego cudeńka, ceny wahają się mniej więcej od 30 zł za najtańszą drabinkę do 200-300 zł już za takie profesjonalne, za najlepsze firmy. I po ostatni sprzęt wychodzimy sobie na zewnątrz i naszą wielką piętnastkę zamyka ten oto sprzęt, czyli opony. A dlaczego właśnie opony znalazły się w naszej piętnastce sprzętu, który musimy mieć na naszej siłowni? Zacznijmy od tego, że one tyle ważą, że można z nimi zrobić dosłownie wszystko.
Dokupujemy sobie młot i ładujemy w oponę, albo łapiemy tą 110-kilową oponę i przerzucamy ją raz na jedną, raz na drugą stronę. Czego chcieć więcej? Tak więc słuchajcie, jeśli planujecie otworzyć swoją siłownię, macie miejsce, to śmiało zakupcie te cudeńka. Lub też jeśli macie gdzieś miejsce na swoim podwórku, pod blokiem czy gdziekolwiek, warto zainwestować w ten sprzęt. Ważną rzeczą w treningu jest różnorodność, dlatego moim zdaniem opona powinna znaleźć się w waszej domowej czy też publicznej siłowni, dlatego też znalazła miejsce w mojej 15. Jeśli chodzi o cenę za samą oponę, ceny wahają się mniej więcej od 300 zł w górę za nową oponę. Chyba że macie jakieś dojścia. Wtedy od jakiegoś gospodarza taką oponę pozyskacie za jakąś jedną dobrą buteleczkę. Tak jak to było w moim przypadku. No i dobra, kochani, słuchajcie, przedstawiłem wam 15 sprzętu, który musi znaleźć się w waszej, czy to domowej, czy też publicznej siłowni. Jeśli macie jakieś propozycje, jaki sprzęt wy wrzucilibyście do tej 15, piszcie śmiało w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę, no i subskrybujcie, żeby być na bieżąco. I widzimy się w następnym filmiku. Do zobaczenia!